Dzień dobry kochani, no hejka na moim kanale. Zapraszam lwy na czytanie tygodniowe. Kochane lwy, to jest czytanie na czas od 11 do 17 września 2023 roku. Tygodniówka ogólna, tak więc weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych, którzy mieli usłyszeć tego czytania. Moi kochani, dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Zapraszam do włączenia subskrypcji osoby, które nie subskrybują jeszcze kanału, po tej czynności do włączenia dzwonka. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach, tak więc nic nie umknie Waszej uwadze. Moi drodzy, zaczynamy. Zobaczymy, jakie wydarzenia na nadchodzący tydzień, co u singli, co u osób w związkach, co w pracy, w finansach i jaka, kochani, rada lub jaki wynik na ten tydzień od 11 do 17 września 2023 roku. Co może się wydarzyć? Księżyc. Co może się wydarzyć? Co u singli? 4 buławy. Co w związkach? 8 pentakli. Praca i finanse. Król pentakli. I rada lub wynik. Król kielichów. W tle głupiec, 3 buławy i wisielec. W tle głupiec, 3 buławy i 3 i wisielec. Tam mamy jeszcze za tydzień dwójkę kielichów, umiarkowanie i siłę. Bardzo pięknie. Bardzo piękna energia nowego początku, wchodzenia w coś na nowo albo zdobywania nowego doświadczenia na płaszczyźnie zawodowej albo w nowej relacji, albo nowy początek, czyli zaczynacie jeszcze raz na nowo z osobą, z którą już mieliście jakiś start, jakiś początek lub relację, ale tym razem wkładacie zaangażowanie. Tu jest zaangażowanie, tu jest czas wytężonej zarówno pracy, licząc na korzyści, na przynoszone efekty, na przynoszenie efektów, jak i, kochani, ciąg dalszy jakiejś relacji, jakiegoś związku, budowania, trwałe, solidne podstawy, budowania tych podstaw. Ale jest, podstawy są, ale jest potrzeba zaangażowania. No i tutaj, kochani, jeżeli single, dla nich to sygnał, aby spotykać się z kimś, wchodzić w relacje, moi drodzy, No jest ku temu dobry czas i zarówno dla związków porozumienie, dla relacji, a dla singli nowe kontakty towarzyskie. Tutaj jest zmiana perspektywy. To jest takie zatrzymanie na chwilę, zawieszenie wszystkiego po to, aby zobaczyć, jak to wszystko, jak te decyzje podjęte wszystko zmieniają, jak zmieniają wasze życie, jak zmieniają otoczenie. I tutaj jest możliwe zrobienie takiego bilansu, co to przyniosło, co to dało, co to zmieniło, jak ważne jest zaangażowanie, tak? Dwóch stron, bo wtedy może co powstać? Współpraca, wzajemność, pojednanie, wybaczenie, porozumienie, pójście na kompromis. Tu jest miłość, kochani. Tu jest początek związku. W dwójce kielichów jest początek związku, początek relacji. Widzicie, z takiej znajomości, z takiej relacji albo na nowo, albo zupełnie z nową osobą, albo na nowo jeszcze raz z osobą, z którą byliście. Piękne porozumienie, kompromis, wybaczenie, pogodzenie się, pojednanie, piękna współpraca, piękna przyjaźń, dla niektórych miłość i początek związku. Równowaga, umiarkowanie, bilans, siła, kochani, do walki z wszelkimi przeciwnościami losu. To tak za tydzień i dalej. Ale co jest teraz? Teraz, moi drodzy, w wydarzeniach tego tygodnia jest księżyc, więc są jakieś tajemnice, jest jakiś sekret, jest coś, co jest do końca niejasne. Niepewne, niejasne, są jakieś lęki, są jakieś, kochani, może jakieś iluzje, może sny, może właśnie podpowiedzi przyjdą w snach i te wydarzenia trzeba byłoby wziąć pod uwagę, intuicję, sny, podświadomość. No bo, moi drodzy, może dla kogoś znaczenie mieć osoba spod znaku ryb, ale nie musi. Co tu się może wydarzyć? Może się dużo wydarzyć, może być dużo zmian, mogą być zmiany, może być wasza zmiana w postrzeganiu relacji, związków, znajomości. W ogóle zmiana w postrzeganiu świata. Możecie w diametralny sposób zmienić to postrzeganie, zmienić poglądy, zmienić jakieś przekonanie. Może to być wasz przełomowy moment w nadchodzącym tygodniu w waszym życiu. Możecie spotkać osobę, która wręcz odmieni wasze życie po prostu. Możecie też zmieniać miejsce zamieszkania, co niektórzy z was, zmieniać plany, zmieniać miejsce zamieszkania. No właśnie, może za sprawą tego kogoś, kto odmieni wasze życie w relacji, w znajomości, w związkach. Jest to bardzo możliwe. Doświadczenia będą ważne. To będzie czas pokonywania pewnych trudności, może pokonywania lęków, może pokonywania niepokojów, może, kochani, pokonywania nieprzespanych nocy. Trzeba być rozsądnym, rozważnym i ostrożnym. I co jeszcze?
Może, kochani, przynieść to komuś jakiś też niepokój, zamieszanie, jakąś zazdrość albo inną obsesję, więc uważamy na obsesję, na zazdrość, na czyjąś zazdrość, równie dobrze na czyjąś obsesję, bo to się wszystko może, moi drodzy, wydarzyć, na czyjś szantaż, żebyście nie byli szantażowani, czy to na płaszczyźnie zawodowej, czy to na płaszczyźnie uczuciowej. No, ewentualnie może pojawić się jakaś ciąża, ale to taka ukryta. Ta ciąża byłaby ukrywana na przykład przez kogoś. Tak jeszcze mogłoby się komuś wydarzyć. W każdym razie no, odczuwacie jakąś niestabilność w czymś, niepewne plany, więc to się może zmieniać. Tajemnicze sprawy, ale może też być dużo romantyczności. U singli mamy 4 buławy. 4 buławy to bardzo piękny czas pomyślności w sprawach uczuciowych, pomyślności w znajomości, w relacjach. Tak jak mówiłam, wchodzić w relacje, wchodzić w związki, tworzyć coś, starać się w tym tygodniu na coś zdecydować lub na kogoś, bo w 4 buławach podjęta decyzja oznacza stabilizację, trwałość relacji, trwałość związku i nadejście radosnych wydarzeń, czas odprężenia, czas zabawy, czas poznawania siebie, kochani, nawzajem, czas pierwszego takiego ugruntowania. Tutaj jest jakiś początek pewnego dobrobytu, w sensie tu możecie zdecydować się właśnie z kimś zamieszkać, do kogoś wprowadzić lub ktoś do Was. Tutaj jest perspektywa wielu spotkań, licznych spotkań towarzyskich, spotkań, w których jest dużo emocji, sporo tych uczuć i też wszelkie plany związane z uczuciami. Tak, tu jest planowanie relacji i mają one dużą szansę powodzenia. Możecie, kochani, otrzymać jeszcze zaproszenie, może od innego singla, od innej singielki, na jakąś uroczystość, najprawdopodobniej weselną. Dobry czas dla singli na zawarcie właśnie nowych znajomości, więc miejcie oczy i uszy szeroko otwarcie, wypatrujcie tego dobrobytu, tego bezpieczeństwa i tej ochrony, bo to może być w nadchodzącym tygodniu, to mogą być wasze żniwa, to może być udane polowanie na kogoś, tak? To może być zebranie plonu z wcześniejszych działań, jeżeli angażowaliście się w jakąś znajomość albo zadawaliście sobie jakiś trud, żeby właśnie kogoś lepiej poznać, czy z kimś w końcu się spotkać, czy zacząć się spotykać, czy tworzyć relacje. To jest takie pozytywne zakończenie wcześniejszych działań. Dobre osiągnięcie, sukces, stabilizacja po jakiejś wcześniej podjętej decyzji być może. Przychodzi do Was to, co z zewnątrz. To, co szło, przyszło po prostu. I zaczyna się układać. A miejmy nadzieję, że tak będzie. W związkach 8 pentakli. W związkach jest wkładanie większego zaangażowania w relacje. Dosłownie.
Dosłownie, praca nad związkiem. Tu jest zapowiedź, że chcecie, że macie motywację, że macie koncentrację, że macie siłę woli, siłę walki, że Wam się chce. I nadchodzi ten czas, żeby mocniej zaangażować się w sprawy wspólnych relacji. Mogą tutaj sprawy zawodowe mocno przenikać do relacji, do związków i mogą odbijać się na relacji, na związku. Możecie też mieć wrażenie, że jest w tym tygodniu trochę trudno, albo że wasze uczucie jest trudne i wymaga dużego zaangażowania z drugą osobą. Możecie mieć świadomość albo zdać sobie sprawę, że wasza relacja, wasz związek może wymagać ciągłej pracy nad nim. Macie wrażenie, że ciągle musicie nad czymś pracować, że ciągle jest trudno, że ciągle jest ciężko. Czasem jest tak, ale wiedzcie, że warto. Jest to pełna koncentracja, pełne skupienie. I moi drodzy, tu jest uczciwość, tu osoba wie, co robi. Czy to wy, czy to wasza osoba, pracowitość, realne spojrzenie na wszystko. Jesteście słowni. Osoba dotrzymuje obietnic, mówi to, co myśli. No więc w związkach naprawdę jest piękna praca, piękny progres. Jest tak, jak powinno być. Być może to jest też nauka siebie, po prostu poznawanie siebie, ale zaangażowanie się w to, aby się lepiej poznać. Po to, żeby się właśnie móc też zaangażować. Tutaj wyzwaniem jest zaangażowanie, wytrwałość. No, trzeba w to włożyć trochę czasu, trochę wysiłku, ale się opłaca, tak? W pracy lub finansach król pentakli. No, możecie, kochani, tutaj w zasadzie albo aplikujecie na to stanowisko, albo awansujecie, albo poczujecie się już, poczujecie ten przedsmak. No właśnie tego, że będziecie mieć w tym tygodniu nos do inwestycji. Możecie objąć jakąś władzę, jakieś kierowanie. Tutaj możecie stać się fachowcem w pewnej dziedzinie. Biznesmenem, biznesmenką jak najbardziej. Stabilizacja, takie właściwe ukierunkowanie się, dobre zarządzanie, dużo sprytu. Moi drodzy, i znowu pokonywanie życiowych trudności <laughs> właśnie. Wy tutaj zyskujecie pewną mądrość, potraficie wykorzystać pewną naukę, wyciągnąć jakieś wnioski z tego, co doświadczyliście i co przeżyliście. Będziecie kierować się też trochę intuicją w sposób dojrzały, zdecydowany. Będziecie podejmować trudne decyzje, ale dzięki temu łatwo osiągniecie sukces.
Moi drodzy, możecie mieć też do czynienia z taką osobą lub z instytucją, która będzie z Wami związana pod względem finansowym w nadchodzącym tygodniu. Może to być jakaś kwestia, wiecie, banku, osoby, która coś poręcza, osoby, która coś pożycza, udziela kredytu, sponsoruje. Może to być sponsor do jakiegoś przedsięwzięcia. Może ktoś w Was zechcieć zainwestować. Może to być rzeczywiście awans i dobra sytuacja finansowa. I takie cierpliwe dążenie do wytyczonego celu. Jakiś udany, zyskowny interes, udana inwestycja, dobrze prosperująca firma. No wszystko tutaj to, co się dzieje, jest naprawdę dobre. Jest dobrze. Tak, jest dobrze. Dobre zakończenie ważnych spraw, udane, zyskowne posunięcia. Tak jak wspomniałam, możecie uzyskać poparcie, wsparcie od osoby bogatej, osoby majętnej. Ewentualnie znajdzie się sponsor, aby w Was zainwestować i pomóc Wam finansowo ruszyć dalej lub ruszyć naprzód. W wyniku lub w radzie król kielichów. Piękna energia, bo król kielichów radzi Wam, żebyście poświęcili nieco czasu na marzenia, moje drogie lwy. Więc trzeba by, moi drodzy, poświęcić się trochę marzeniom, zacząć je realizować, zacząć działać w kierunku tych marzeń i, moi drodzy, pamiętać o tym, że macie bogate życie wewnętrzne, że jesteście mądrzy, odpowiedzialni, twórczy, życzliwi, pełni empatii, uczuciowi, wyrozumiali, opiekuńczy, korzystać z tego, tak? Bardzo korzystać. Moi drodzy, albo powinniście odwzajemnić w wyniku tego wszystkiego czyjeś uczucie i je odwzajemniacie, albo ktoś odwzajemnia wasze uczucie. To może być czuły kochanek, to może być przyjaciel, towarzysz życia, kogoś, czyjś, dla kogoś mąż, dla kogoś partner. Tutaj wszystko układa się pomyślnie w wyniku całej tej sytuacji i też to jest informacja o tym, że sprawy uczuciowe są już na tyle rozwinięte, że mogą przejawić się właśnie pod postacią związku lub pod postacią kolejnego etapu w istniejącej już relacji. I moi drodzy, co jeszcze? Nie obawiajcie się też, jeżeli będzie między wami większa różnica w wieku, aby to nie stało wam na przeszkodzie. Tutaj ktoś mówi wprost to, co czuje. Kontroluje swoje emocje, kontroluje swoje życie uczuciowe, służy radą też osobie, która tego potrzebuje. Może właśnie wam, ale może właśnie to wy stajecie się taką osobą, która wyznaje uczucia, wyznaje miłość, wyraża już wprost, tak? Słuchajcie, od tajemnicy, od sekretu może dojść do wyznania tej miłości. Że ktoś ma tę miłość, że ktoś ma te uczucia, że ktoś je odwzajemnia.
Pięknie. Tak więc zapowiedź przyjemnych sytuacji, randek, romantycznych, wzruszających wydarzeń, oświadczyn, zaręczyn, planowania i wspólnego być może zamieszkania. Dziękuję Wam, lwy, buziaki. Do następnego razu. Pa, pa.